Dzisiaj naszym gościem jest pani Sylwia Żmudka, prezes zarządu Związku Nauczycielstwa Polskiego, oddział w Andrychowie. Pierwsze pytanie do pani, czy, czy, czy tęskni pani za ośmioletnią szkołą podstawową, która ma pojawić się w polskim systemie oświaty od przyszłego roku?
Dzień dobry, powitam się pierwszy <laughs> na początek. Pytanie dziwnie zadane, no ale trzeba sprostać odpowiedzi, więc czy ja tęsknię osobiście?
Tak, czy tęskni pani, ponieważ...
Mogę jedynie, mogę jedynie przyznać, że faktycznie byłam uczniem ośmioletniej szkoły podstawowej i tego starego systemu.
Mhm.
Myślę, że nie można tutaj w takich kategoriach otwarcie powiedzieć, czy ja tęsknię, bo nie tęsknię się za czymś, co miało miejsce trzydzieści lat temu, tak?
Mhm.
Ale mogę na pewno powiedzieć, że w obecnym stanie oświata, która funkcjonuje, jest na bardzo dobrym poziomie. Mogę się odnieść do tego, co się dzieje u nas w Andrychowie. Andrychowskie placówki, które działają w obecnym systemie, czyli w systemie szkoła podstawowa, gimnazjum i, i szkolnictwo ponadgimnazjalne, jest na bardzo wysokim poziomie i na tle Małopolski zawsze osiąga najwyższe wyniki w nauczaniu, które są sprawdzane w egzaminach.
Mhm.
I nie, nie myślę, że ktokolwiek z nas pracujących czy też partycypujących, mam na myśli tutaj uczniów, rodziców, tęskni za systemem.
No to, to jest pani osobiste zdanie, ale jak Związek Nauczycielstwa Polskiego odnosi się do tej zapowiadanej reformy?
No, zadał mi Pan pytanie, czy ja tęsknię, więc ja nie tęsknię.
Mhm.
A jeżeli chodzi o Związek Nauczycielstwa Polskiego, nasze stanowisko w tej sprawie jest jedno, jednoznaczne. W tym momencie prowadzimy szereg działań, które mają za zadanie wstrzymać wprowadzenie nowej, nowego systemu, nowej ustawy Prawo oświatowe.
Mhm.
Ta nowa ustawa wprowadzi chaos. Analitycy Związku Nauczycielstwa Polskiego, analitycy z sektora oświaty i z sektora badaczy postępów edukacyjnych w Polsce wyraźnie wskazują, że nie ma przesłanek merytorycznych do tego, by w tym momencie wprowadzać tak chaotyczne reformy. No ale mamy projekt, on znalazł miejsce już w tym momencie, czytanie pierwsze odbyło się. No i na dobrą sprawę w ciągu dalszym mamy nadzieję, że jednak po przeanalizowaniu uwag ze strony społecznej, które dotarły do ministerstwa i dotarły również do Sejmu, będzie to się odbywało w sposób logiczny, że nasi właściwie włodarze państwa przyjmą do wiadomości to, że właściwie społeczeństwo nie oczekuje tych zmian w takim wymiarze i w takim obszarze.
Mhm.
Owszem, Związek Nauczycielstwa Polskiego zabiegał o to wielokrotnie, by zwiększyć nakłady na edukację, by wesprzeć sektor szkolnictwa zawodowego. Jeżeli chodzi o oświatę, to to jest materia żywa i nie powinno się robić rewolucji na, tych, na tym organizmie, bo każda jedna rewolucja ma ofiary swoje. W tym wypadku największymi ofiarami tej reformy wprowadzanej w sposób szybki, wprowadzanej bez spokojnego przygotowania podstaw programowych, spowoduje przede wszystkim negatywne konsekwencje i uderzy najbardziej w dziecko.
Mhm. Czy to nie będzie tak jak właśnie znowu z sześciolatkami, które miały iść do pierwszych klas?
No, sprawa sześciolatków była w sposób szybki wprowadzana, później wycofywano się z tych, z tych projektów, z tych pomysłów.
Mhm.
No i w tym roku mamy efekt tego, że w klasach pierwszych są bardzo nieliczne grupy i organy prowadzące, również nasza gmina, borykała się z trudnościami. Stworzyło to pewną sytuację, która nie jest dobra, nie jest zdrowa i nie powinna mieć miejsca, no ale to już stało się faktem. A jeżeli chodzi o zmianę systemową, która teraz, jesteśmy w przeddzień właściwie wprowadzenia tej zmiany systemowej, ona wprowadzi dużo większe zamieszanie, bo ona uderzy we wszystkie roczniki, we wszystkich uczniów, zarówno przedszkoli, szkół podstawowych, gimnazjów i szkolnictwa ponadgimnazjalnego.
Mhm.
Projektowana zmiana przewiduje szkoły branżowe pierwszego stopnia, szkoły branżowe drugiego stopnia i nie jest to przygotowane w tym momencie i na tym etapie tak, by można było mówić, że spokojnie da się to przeprowadzić bez skutków takich negatywnych.
A Związek Nauczycielstwa Polskiego organizuje różne akcje protestacyjne w Warszawie.
Tak?
Najbliższa będzie teraz w sobotę, tak?
Najbliższa akcja organizowana jest w sobotę. Faktycznie do tej pory były podjęte różne działania, to był szereg działań.
Mhm.
Pierwsze duże działanie, wiadomo, opinia opinią. Wystosowaliśmy opinię jako Związek Nauczycielstwa Polskiego do projektowanego, do projektowanych ustaw. Kolejnym działaniem naszym były pikiety pod urzędami wojewódzkimi. My z Andrychowa również uczestniczyliśmy w Krakowie pod Urzędem Wojewódzkim. Duża grupa nauczycieli z naszego miasta.
Mhm. Ile to było osób? Mhm.
Jak do tej pory, przez tych dziesięć lat, kiedy mam, mam tą przyjemność i ten zaszczyt pracować dla nauczycieli, dla członków związku na terenie naszej gminy, to była grupa osiemnastu niemalże osób. Z przyczyn zdrowotnych kilka osób nie dotarło, więc jest to temat trudny, bo do tej pory nie było takiej potrzeby.
Mhm.
Reprezentowałam zazwyczaj w wyjazdach ja, bądź też kilku członków z zarządu, tak? A w Krakowie było nas już kilkanaście osób. Temat Jest trudny. W październiku odbywała się akcja w Krakowie i wtedy jeszcze wydawało nam się wszystkim, myślę, że nauczycielom przede wszystkim, pracującym, skupiającym się na życiu codziennym, na potrzebach dziecka, na działaniach tych takich merytorycznych, wydawało się, że możliwe, że jest to nie, nie do zrealizowania. A w tym momencie stoimy w przeddzień, już pierwsze czytanie odbywało się. piętnastego listopada odbyła się również manifestacja pikieta pod Sejmem. Przemawiał tam nasz prezes związku Sławomir Broniarz. I myślę, że każda zainteresowana osoba, czyli i rodzice, i samorządowcy, i nauczyciele, zdają sobie już sprawę, że faktycznie istnieje duże zagrożenie i jest to realne zagrożenie, że faktycznie wprowadzone mogą zostać zmiany, które będzie trudno realizować.
Mhm. A tutaj na naszym lokalnym gruncie pojawiają się głosy, że gimnazjum numer dwa może zostać zlikwidowane. Czy to prawda? Czy jest taka możliwość, że zostanie zlikwidowane, że nauczyciele stracą pracę?
No to chyba w sferze jeszcze takich plotek się to odbywa.
Mhm. No tak, no na razie są takie głosy, że, że może tak być. Czy, czy, czy pani myśli, że tak może się stać?
W mojej, w mojej ocenie mogę powiedzieć tyle, że jeżeli faktycznie scenariusz czarny się spełni, to wszystkie gimnazja, wszystkie gimnazja, zarówno gimnazjum numer jeden, jak i gimnazjum numer dwa i gimnazja, które funkcjonują na terenie naszych siedmiu wiosek, będą zgodnie z planem ministerstwa ulegały wygaszaniu.
Mhm.
Także jeżeli ustawodawca ustanowi taką sytuację, to ona będzie miała miejsce. Cały czas liczymy na zdrowy rozsądek jednak naszych posłów i mam wrażenie, że jeszcze jest wszystko przed nami. Ja mam nadzieję, że dziewiętnastego nasza grupa andrychowska również zasili tą manifestację w Warszawie. Mam nadzieję, że dziewiętnastego zbierze nas się tam pięćdziesiąt tysięcy nauczycieli, rodziców, sprzymierzeńców, przyjaciół, przyjaciół dziecka, które, które właściwie jest respondentem szkoły jako instytucji i mam nadzieję, że uda nam się tą sytuację oddalić. Jako działacz związkowy, no, dopiero w ostatniej chwili, kiedy już coś się podzieje, to wtedy dopiero przyjmuję do, do wiadomości i do świadomości, że faktycznie już się coś podziało.
Ale w czym... Mhm.
Także nie wyobrażam sobie sytuacji, żebym w tym momencie powiedziała, że coś się już dzieje.
A w czym...
Na tą chwilę nie dzieje się jeszcze nic, co by było wiążącego.
Mhm. Ale w czym trzyletnie gimnazjum jest lepsze od tego ośmioletniego, ośmioletniej szkoły podstawowej, gdzie dziecko jest prowadzone, powiedzmy, przez nauczyciela od pierwszej do ósmej klasy, zna to dziecko, wie, jak jest ukierunkowane, natomiast później po tej szóstej klasie, idąc do gimnazjum, wchodzi w nowe środowisko, nowi nauczyciele, którzy go nie znają i być może też nie, nie potrafią go właśnie ukierunkować w te swoje pasje, w, w te swoje ulubione przedmioty może.
Ja widzę, że tak, pan tak, pan tak zadaje pytań, mnóstwo, które by miały nastawić tutaj, ocenić sytuację, jakby to gimnazjum było faktycznie czymś złym.
Jak to wygląda? W czym jest gimnazjum lepsze?
Gimnazjum jest czymś, czymś bardzo dobrym z, w związku z w czym jest lepsze i czy jest lepsze, tak?
Ja jestem absolutnie obiektywny, po prostu zadaję pytanie, czym jest lepsze. Tak, w czym jest lepsze gimnazjum i czy jest lepsze, tak?
Trzeba by wrócić do samego początku.
Mhm.
Funkcjonował system ośmioletniej szkoły podstawowej, tak? I w tamtym czasie to była jedyna forma, którą znaliśmy, tak? Było szereg problemów, szereg problemów wychowawczych, szereg problemów takich natury merytorycznej. Były lata dziewięćdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, wtedy, wtedy organy prowadzące w tym czasie dostawały zadania oświatowe.
Mhm.
Dopiero byliśmy na siedem lat przed wejściem do Unii Europejskiej. Nagle organy prowadzące, dużo spokojniej się to odbywało niż teraz. Wtedy były dyskusje, były przygotowania, tworzyło się sieć. Dostały to zadanie do zrealizowania. Tym zadaniem było otwarcie gimnazjów i w naszej gminie tą sprawę potraktowano spokojnie, merytorycznie, przeanalizowano potrzeby dzieci i mieszkańców. Dlatego też u nas w Andrychowie powstało siedem gimnazjów na, teren, na terenie wiosek i dwa w mieście. A mogę przypomnieć tylko, że zamysł był taki, że powstaną gimnazja w mieście.
Mhm.
Zamysł ministerstwa. U nas jakoś tak spokojnie do sprawy podeszliśmy merytorycznie. Andrychowa w tamtym czasie nie było stać na dowożenie dzieci do szkół. I to rozwiązanie na tamtą chwilę wydawało się, też budziło wiele kontrowersji, tak? Było wiele trudności, no ale to się działo siedemnaście lat temu. No i przez tych siedemnaście lat wspaniała kadra, rodzice, organ prowadzący, władze miasta stworzyły faktycznie bardzo dobrze funkcjonujące placówki. I trudno jest teraz porównywać coś, co działo się lat temu dwadzieścia, do tego, co dzieje się teraz, ale można jednoznacznie stwierdzić, że wyniki nauczania na terenie gminy Andrychów są oceniane bardzo wysoko. Wyniki nauczania są oceniane w Staninach. Corocznie można analizować te wyniki, bo Państwo też macie dostęp, przecież do tego wszyscy mieszkańcy mamy do tego dostęp. Na sesji Rady Miejskiej raz do roku odbywa się podsumowanie działań oświatowych i wtedy też wyniki analizowane są wyniki egzaminów. Również analizy PISA wskazują, że nasze dziecko, piętnastolatki z Polski, osiągają bardzo wysokie wyniki w nauczaniu. Poziom wiedzy, poziom umiejętności jest na wysokim europejskim poziomie.
Mhm.
Za nami zostało dużo państw wysoko rozwiniętych. Także jest jeszcze więcej, więcej wyników, które mogłyby wskazywać na to, że gimnazja sprawdziły się, ale one nie sprawdziły się dlatego, że to się stało w rok. To była praca, wytężona praca merytoryczna y, nauczycieli, to, był, to było zaangażowanie się rodziców, no i wreszcie organów prowadzących, które wprowadzały szereg działań, by podnosić ciągle tą jakość. No choćby dla przykładu są sprawa, przecież w tych latach wybudowały się sale sportowe, wielka zasługa Wcześniejszych władz. W, w obecnych latach, tych ostatnich trzech, wprowadzone są klasy sportowe z kolei, tak? Klasy, które mają poszerzone ilości godzin języka angielskiego. Na terenie naszej gminy są w tym momencie bardzo dobrze działające placówki, bardzo dobrze oceniane przez organ prowadzący i przez zewnętrzne jednostki, tak? I myślę, że można jednoznacznie stwierdzić, że to są dobrze działające placówki, ale to można stwierdzić zarówno po tym, co się obserwuje, bo ja też mam dzieci przecież w szkole i, i też jestem jakby adresatem tej instytucji, no i z drugiej strony też pracuję, obserwuję zaangażowanie koleżanek, kolegów, a dodatkowo też widzę przez te wszystkie lata, bo dziesięć lat mam szansę też obserwować i współuczestniczyć w tworzeniu jakiegoś tam wskaźnika małego tego dobra naszego wspólnego, że organ prowadzący promuje, organ prowadzący wspiera, dzieci mają szansę uczyć się pływać, dzieci mają szansę rozwijać swoje zdolności i osiągać najwyższe laury w swoich pasjach, tak?
Mhm. Mhm. Ale boi się Pani bardziej o dzieci, czy bardziej o nauczycieli? Czy to jest prawda, że faktycznie nauczyciele mogą stracić pracę, czy jest, jak, jak Pani to widzi?
To, to nie jest mój punkt widzenia, to jest realia.
Mhm.
Są takie, sytuacja wprost, kiedy likwidujemy jakieś placówki, wygaszane są, no to wtedy wiadomym jest też, że y, nauczyciele, pracownicy administracji obsługi pracę tracą, tak?
Mhm. Mhm.
Więc to nie mogę, ja nie mogę oceniać tego, ja mogę to tylko przewidywać na podstawie danych liczbowych, a takie, takowe posiadam i na tą chwilę y, na pewno się na tym nie skupiamy, bo skupiamy się na tym, żeby dobrze funkcjonujące placówki pozostały i działały dla dzieci i dla mieszkańców w tych miejscach, w których są.
Mhm. Mhm.
Ale jeżeli chodzi o naszą gminę Andrychów, to w mieście funkcjonujące gimnazja są dwa. Duże i zatrudnionych jest tam siedemdziesięciu pięciu nauczycieli łącznie i trzydziestu pracowników administracji i obsługi łącznie.
Mhm.
Także na pewno są to zagrożone etaty, ale tak jak mówiłam wcześniej, to nie chodzi tylko o nauczycieli gimnazjów w mieście, bo to chodzi przede wszystkim o dzieci, to chodzi o sytuację organu prowadzącego, który będzie musiał się borykać z wprowadzeniem tych zmian, który tyle wysiłku włożył w to, by ta baza, która w tym momencie funkcjonuje, była na naprawdę bardzo wysokim europejskim poziomie.
Mhm.
Także ja myślę, że jeżeli bez zmian, bez takiego odniesienia się do zdrowego rozsądku nasz rząd przyjmie te projekty, to czeka nas wielkie zadanie w Andrychowie, bo też jesteśmy dużym właściwie miastem, myślę.
A jak, a jak duży odsetek y, nauczycieli tutaj z regionu naszego y, należy do Związku Nauczycielstwa Polskiego? Czy to są to wszyscy nauczyciele, czy jakaś, jakiś procent?
Przynależność związkowa jest decyzji, decyzją tutaj każdego pracownika, tak?
Mhm.
Zgodnie z ustawą o związkach zawodowych deklarację takową do organizacji, które działają na terenie, składa zainteresowana osoba zazwyczaj w momencie, kiedy ma jakąś potrzebę, bądź też zwyczajnie wierząc w to, że organizacje związkowe z założenia wspomagają, wspierają i, i działają na rzecz pracowników. Dlatego też w Andrychowie nie wszyscy nauczyciele należą do związku, nie wszyscy pracownicy administracji obsługi.
Mhm.
Działam ja, reprezentując Związek Nauczycielstwa Polskiego i nasz, nasz zarząd, i działa również Solidarność. No i rozkłada się to tak, że owszem, mamy sporą grupę nauczycieli czynnych w swoich szeregach, w liczbie sto pięćdziesiąt cztery czynnych, no i sekcja emerytów też pokaźna. No i maj, ma, mają też swoje szeregi Solidarność. A jeżeli chodzi o ogólną liczbę nauczycieli, no to ten, ta liczba jest w granicach pięciuset pięćdziesięciu.
No, nauczycieli, tak.
Także to się waha w zależności od ilości urlopów. No, takie są dane obecne.
Mhm. A jeżeli byśmy wzięli ym, taką hipotetyczną sy- sytuację, że ta reforma zostanie jednak wycofana i gimnazja zostają, to co Pani by chciała zmienić y, w tym systemie edukacji y, gimnazjalnym?
Mhm.
Jak Pani myśli, jakie są największe może nie zagrożenia, ale jakieś największe problemy, z którymi boryka się grono pedagogiczne?
Ja myślę, że tutaj na bieżąco są pewne sprawy realizowane, programy wdrażane i w tym momencie również na bazie tutaj naszego miasta można otwarcie powiedzieć, że jeżeli chodzi o problemy wychowawcze, to w gimnazjach ich nie ma, bo programy wdrożone wspomogły i nauczyciele przystosowali się do tych trudnych różnych sytuacji, są wyspecjalizowaną kadrą.
Mhm. Mhm.
Wykona, wykonano szereg działań, które pomogły w tym, by jednak wspierać te dzieci. Myślę, że więcej problemów takich z trudnościami, z nowościami, z, z możliwościami pewnych przemocy, na przykład w internecie, pojawiło się i jest nierozwiązanych w szkołach podstawowych, w starszych klasach w szkołach podstawowych, bo jeżeli chodzi o klasy młodsze, to tam specyfika wieku i, i etap rozwoju dziecka y, raczej nie budzi takich, takich trudności, tak?
Mhm.
Także ja myślę, że to, co jest realizowane, wystarczy po prostu cały czas wspierać.
Mhm.
Na pewno, bo nie możemy patrzeć tak wąsko, nie możemy patrzeć tylko na szkołę podstawową i, i gimnazjum. Musimy też spojrzeć na szkolnictwo zawodowe, musimy spojrzeć na licea.
Gimnazjum, tak.
Jeżeli by się okazało, że zostajemy w tym systemie, który jest, czego byśmy sobie pewno życzyli jako nauczyciele, jako rodzice yy, i, i, i adresaci właściwie tego, co rząd wymyśla, czyli mieszkańcy, no to wtedy trzeba by było wnioskować i dalej powielać te wnioski, które Związek Nauczycielstwa Polskiego miał od lat, czyli zwiększenie środków na oświatę.
Mhm.
Za zadaniami, które idą i są kierowane do organu prowadzącego, by szły również pewne środki, bo, bo na to też mogę powiedzieć wprost, narzekają dyrektor G Z O i burmistrz w, w rozmowach. Informują nas też, że środki wahają się i spadają.
Mhm.
Także myślę, że przede wszystkim te roszczenia, które mamy i gdzieś przedstawiamy w Warszawie, myślę, że powinny się ponownie pojawiać, czyli w ciągu dalszym zabiegamy o zwiększenie nakładów na oświatę, bo na oświacie oszczędzać nie można. A jeżeli chodzi o kraje rozwijające się i rozwinięte, to my jesteśmy w, w ogonku, jeżeli chodzi o procent P K B, który jest przeznaczany na edukację w Polsce.
A czy ucieszyłaby się Pani, bo mówiła Pani, że, że Pani ma też dzieci, które też się uczą.
Mam, mam dwójkę dzieci, córkę mam w podstawówce i w gimnazjum też mam starszą córkę.
Czy to świetnie się składa, ponieważ mam jeszcze takie pytanie na koniec naszej rozmowy. Czy jeżeli chcieliby, chciałyby te dzieci Pani zostać nauczycielami, to czy Pani by popierała ich wybór? Czy to jest dobra praca, nauczyciel w tych czasach teraz? W takich czasach zawieruchy?
No, czasy zawieruchy. Te czasy myślę, że jeżeli byśmy popatrzyli tak globalnie na, na wieczność, to takie jakieś ziarenko, nie?
Mm. No tak.
Także myślę, że, myślę, że dzieciom nie należy mówić, co one mają robić.
Taki włosek na linii czasu.
One mają to same dokonać tego wyboru. I jeżeli by dokonały takiego wyboru, to pewno robiłyby to najlepiej, jak się da. Czyli tak jak każdy człowiek, który wybierze to, co lubi i robi to, co lubi.
Zawód z powołania, tak.
Tak, zawód z powołania.
No dobrze, i tym optymistycznym akcentem może zakończmy rozmowę. Dziękujemy bardzo.